Siema widzowie, następna partyjka, rywal 2400 FM. No to spróbujemy z mocarnym mistrzem FIDE zagrać jak najlepszą partyjkę. Skoczek F3. Fajnie by było jakby... Okej, poszło C4, więc nie będziemy już mieli Gambitu Wołżańskiego, który zagrałem wczoraj. Zagramy więc po prostu C6, podejście, które stosowałem do tej pory. Też sobie całkiem dobrze radzę w tych wariantach, więc powinno być spoko. Gdzie chcę mieć tego gońca? Ustawimy się w pozycję odwróconego Londona, ponieważ rywal gra tutaj troszeczkę bardziej zaskakujące linie. Schodzi z takich głównych linii teoretycznych, które znam, więc które mniej więcej znam. Więc zagramy na spokojnie, bez kombinowania. Chętnie zagrałbym A5, żeby zdobyć trochę przestrzeni, ale nigdzie się właściwie nie spieszę. Jak rywal zagra A3 albo A4, to wtedy jeszcze będę miał czas, żeby takie posunięcie wykonać. B4 w tej chwili nie grozi z uwagi na tego mojego gońca. Tutaj, ok. Goniec D6. Tak, goniec na D6 będzie stał dobrze, będziemy atakować wrogiego króla, a przynajmniej będziemy celować w niego. Poszedł tędy. Może trzeba było zagrać H6, żeby zabezpieczyć się przed tą wymianą, ale zagram tędy, jak rywal zbije, to otworzy się kolumna H, więc na razie raczej nie będzie tego przeciwnik bił. Tak przynajmniej mi się wydaje, że nie powinien. Jeżeli oponent zrobi roszadę, to pytanie, czy mogę zagrać skoczek G4. Tego bić nie można, bo biorę hetmanem, mam potężny atak. Więc jeżeli przeciwnik by zrobił roszadę, ja bym wszedł skoczkiem na G4, musiałby zbić mojego gońca, na co ja biorę pionkiem. Nie, nie biorę pionkiem, biję gońcem. Król bije, teraz biorę pionkiem. Król się wycofuje, hetman H5 i daję za chwilę mata ostatniego, mata tylnego rzędu. Chyba że nastąpi F3, wtedy mata nie ma. Król idzie tędy, następuje szach. Albo król wraca, jest powtórzenie posunięć, albo tutaj dostaje mata nie. Gra tędy, tu, tu i nie daję mata. Chyba że wejdę tędy, to zdobywam wieżę. Dobra, czyli roszady nie może robić. Roszady nie może robić, bo za dużo...
Skoczek G4? Nie można bić, nie można... Dobra, wchodzę skoczkiem na G4. Grożę biciem tędy. Więc prawdopodobnie trzeba zbić skoczka, bo jak rywal zbije tu, to dostaje szach, bicie i pozycja oponenta jest przegrana raczej. W najgorszym wypadku będę miał remis w takiej pozycji, więc oponent nie może się na to zdecydować. Wydaje mi się, że jedynie bicie skoczka ma sens. I jak rywal zbije skoczka, to możliwe, że będzie to w granicach równości. Chociaż powinienem mieć chyba drobną przewagę przynajmniej. Bo zagram sobie tędy. Może G3. Przeciwnik zagra. H3 nie wygląda dobrze. Po H3 mam dosyć czasu, żeby wrzucić jeszcze skoczka do gry. Tędy lub tędy. Wydaje się, że uzyskałem bardzo ciekawą przewagę jak na razie. Więc początek zapowiada się świetnie. Mam też więcej czasu. I co ważne, postaram się... Nie, niemożliwe. Naprawdę to zbił? Bicie, bicie. Pionek bije. Okej, bo on ma taki plan. On ma taki plan, że jak ja go zbiję... On liczy to w ten sposób. Tutaj, tutaj, tutaj i bije mi skoczka. I chodzi o to, że goniec wejdzie na H3. Tak bym to rozumiał. Może to działa. Może to działa, ale jestem ciekaw. Mogę też zbić na F2. Rywal bije i teraz już tego gońca H3 nie będzie.
A jak zastosujemy inną kolejność posunięć? No dobrze, ten goniec H3 to jest problematyczny ruch. Chociaż po skoczek E4, skoczek E5 z groźbą, skoczek... Nie, skoczek F3 to nie jest groźba. Bicie, król. Bicie, goniec. I czuję, że to powinna być... To powinna być wygrana, ale ten goniec H3 mi bardzo przeszkadza. Dobra, a teraz bym wszedł skoczkiem. Grożę przynajmniej wiecznym szachem. No wchodzę tędy. Goniec na H3, powiedzmy. No to nie jest dla mnie dobre. Może przeszarżowałem. Bo mogę też zbić tak. Tracę wieżę, daję szacha, pionek, szach i daję mata. A, ale po tym znowu jest goniec. Nie mam takiego ruchu. No chyba muszę w to wejść. Dobra, wchodzę w ten wariant, bo on powinien działać. Jeszcze mogę zbić na E3. Właściwie to jeszcze mam jeden pomysł. Mogę zbić. Wieża zbije. Teraz wezmę. Jak rywal zagra tędy, to dostanie szacha. Wezmę mu wieżę. Czy to ma sens? Skomplikowało się to nieźle. Chyba muszę poświęcić skoczka.
I rywal nie może zbić, bo dostaje mata. Poświęcenie gońca nie ma sensu. Dobra, poświęcam skoczka na F2. Zacznijmy od tego. Jest szach, musi zbić. Jak teraz stoimy materialnie? Mam dwie figury mniej. Wieża. No to mogę zbić. Ja to biję. Rywal idzie do przodu. To biorę z szachem. Król podchodzi tędy. Mogę zbić albo mogę zagrać hetman H4. Mogę też zagrać tędy. Bicie to szach, szachmat. Natomiast skoczek może się wycofać i wtedy nic nie mam, więc biorę, otwieram linię H. To powinno być dobre. Wiem, że mam tutaj bardzo mało czasu, natomiast to powinna być wygrana pozycja. Czas nie powinien mieć tutaj znaczenia. Goniec G4, czyli mam figurę mniej, ale król przeciwnika jest beznadziejnie ustawiony. Dodatkowo mam dwa pionki więcej, więc mam kompletną rekompensatę za tę figurę. Zdecydowanie mam tutaj rekompensatę. Goniec G4 może przeciwnik zagrać, ale po goniec G4 mam tego szacha z odsłony. I jeżeli przeciwnik się zasłoni, to traci wieżę i ma przegraną materialnie. A jeżeli odejdzie królem, to wejdę hetmanem na H4, grożę matem i grożę zdobyciem wieży. Zgrożę dwoma rzeczami naraz i przeciwnik się nie może obronić przed tym, bo może zagrać jedynie goniec H3, ja biorę wieżę, król idzie na H1. I nie mam natychmiastowej wygranej, natomiast mam dwa pionki i jakość przewagi przy beznadziejnie ustawionym królu oponenta. Więc w dalszej kolejności mogę sobie nawet zrobić roszadę i uspokoić pozycję i prawdopodobnie wygrać. Więc trochę czasu straciłem na zegarku, ale nie powinno mieć to dużego znaczenia w tej partii. O, w ogóle teraz grożę matem, którego wcześniej przeoczyłem. Zobaczcie, wieża G, goniec G3, król G1, poświęcam wieżę na H1, król bije, hetman wchodzi na H4, król wraca na G1, szach na H2, król F1, hetman H1, mat. W tej chwili grożę forsownym matem, więc wydaje mi się, że przeciwnik musi zagrać albo goniec G4, Albo pionek G3. Ewentualnie jeszcze pionek G4 wchodzi w grę. Ale te ruchy się spotykają na przykład z goniec G3. Szach, król. W ogóle to mogę dać szacha i wygrać wieżę, bo nie można zbić, ponieważ zagram hetman H4, król na F3 i wieża F2 mat. Więc całkiem możliwe, że tutaj już jest forsowny mat w tej pozycji, niezależnie od tego, co przeciwnik zrobi. Póki co wydaje mi się, że goniec G4 to jedyne posunięcie, które chroni przeciwnika przed forsownym matem, natomiast nie chroni przeciwnika przed porażką. Więc goniec G4 sądzę, że musi tutaj oponent zagrać. Albo może się już podda w tym momencie. Nie widzę tutaj dla niego za dużych szans. Fajnie, fajnie. Dużo czasu traci. Nawet jeżeli znajdzie jakiś w miarę sensowny ruch, a wydaje mi się, że już przegrał, no to nawet jeśli znajdzie jakiś w miarę sensowny ruch, to czasu ma bardzo mało, a ja mam rekompensatę. Nawet gdyby ten król nie dostawał mata, no to mam dwa pionki za figurę i... No i przeciwnik się nie pozbiera tutaj po tym ataku. Już raczej powinna być wygrana. Chyba że przeciwnik mnie przechytrzy, wiadomo, no to jest prawie blitz. Goniec H4, czyli zgodnie z przewidywaniami, wydaje mi się, że teraz szach, król, hetman, goniec, zdobywamy wieżę. Więc zagrajmy to, żeby już nie tracić czasu. Nie wiem, czy był jakiś zgrabniejszy sposób na wygraną, ale nie ma czasu go szukać. Teraz poświęcenie wieży nie działało z uwagi na goniec H3, tę dodatkową opcję. No i grożę albo matem, albo zdobyciem wieży. Zdobywam wieżę, król się chowa. Policzmy materiał, jakość przewagi i dwa pionki. Spoko. Nie ma tutaj przeciwnik jak atakować, więc nie stresujmy się. Może atakować jedynie hetmanem. Co ja mogę? Mogę wejść skoczkiem, jest atak, pionek do przodu, hetman bije, hetman bije, król bije, pionek blokuje gońca i odbijamy materiał, więc skoczek F6, aktywizujemy się przy okazji, zasłaniamy tego gońca. Skoczek nie ma jak dołączyć do gry, rywal gra w centrum, jedno i drugie bicie są dla mnie ok.
Co mógłbym teraz zrobić? Mogę wziąć skoczkiem. Mogę wziąć pionkiem. Wezmę pionkiem i nie kombinujemy. Albo wezmę tym pionkiem, żeby móc zrobić roszadę i się schować, a żeby ta diagonala przede wszystkim pozostała zamknięta. Hetman. Okej, tutaj trochę odwaliłem, bo przeciwnik może mi zaraz dać szacha. Nie powinien być to groźny szach, ale jednak. Więc poszedłbym pionkiem do przodu. Dostanę szacha, schowam się królem. Zbije mi pionka, chowam się wieżą. Dobra, idę do przodu. Jak dostanę szacha, no to będę się chował królem. Jak dostanę jeszcze do tego szacha gońcem... A on teraz wchodzi tym gońcem. Dobra, bronimy tego pola, może skoczkiem wejdzie. Ale jak wejdzie skoczkiem, to nie ma tragedii, mogę nawet oddać tę wieżę. Chciałbym zrobić roszadę generalnie, ale dużo tutaj dałem przeciwnikowi przestrzeni. Jak wejdzie skoczkiem, no bo nie może mnie szachować hetmanem, to jest duży plus. Jak wejdzie skoczkiem, to idę pionkiem, zdobywam tego gońca. Jak rywal zbije, no to wymiana będzie mnie zawsze cieszyć. Jak... Okej, wieża wchodzi. Wieża wchodzi, no to to jest spoko, bo idę tędy. Atakuję. No dobra, to nie jest groźne. Bo mam wieżę w obronie. Ten skoczek to sobie może ładować tutaj co chce, może mnie atakować. Ja zaraz daję mata, jeżeli przeciwnik nic nie zrobi, a już nic nie ma do zrobienia. Może mi jedynie dać jednego szacha, na co ja odejdę królem na d7, hetman nie wkracza do gry, wieża też nie może wkroczyć do ataku. Jestem bezpieczny. Trochę pozwoliłem być może przeciwnikowi zbudować kontrę. Na szczęście była kompletnie niegroźna. Na szczęście ta kontra nie była w żaden sposób groźna, natomiast mogłaby być. Mogłaby być i nie powinienem na to pozwalać. Okej, wymiana hetmanów brzmi rozsądnie. Chyba że mam mata, ale nie widzę. Więc zbiję, idę na A2 i dorabiam hetmana, chyba że przeciwnik zablokuje to wieżą, ale jeżeli to zablokuje, no to jest dobrze. Szach nie ma sensu. Wymieniamy skoczki, żeby nie tracić materiału. Goniec się cofa, blokujemy to pionkiem. To jest spoko, bo wkraczam wieżą tutaj na drugą linię. Ładuję pionkami się przeciwnika. Królem podejdę, zaktywizujemy się. 4, 6, 5, jest przewaga materialna, więc doprowadzimy to do raczej dosyć prostego zwycięstwa, mam nadzieję. Idziemy pionkami. Podchodzę królem.
Tutaj trzeba zagrać dobrze, żeby nie stracić żadnego materiału. Pionek do przodu. Może przeciwnik atakować, ale podejdę z łatwą obroną. Atak na pionka. Idziemy do przodu, żeby budować presję. Królem się cofnę, pójdę do przodu tym pionkiem. Idę. Atak na gońca, atak na pionki na tym skrzydle. Król podchodzi, no to dajemy szacha. Mogę chyba zbić tędy, zagrać tak i dojdę do pola przemiany, tak? To biję tędy. Poświęcam wieżę. Podchodzę, a tracę tutaj, tak? Nie ma to znaczenia, bo mogę zbić. Nie jest to jeszcze takie banalne. Ach, ale czasu jest mało. A przeciwnik jest całkiem dobry. Okej, ale teraz już wygrywam. Biorę w ogóle jeszcze w przelocie, podejdę tędy, dorabiam hetmana. Wezmę pionka, szach, tutaj zdobywam drugi hetman. Mam nadzieję, że czegoś tutaj nie podstawię jeszcze. Jezu, i udało się. No dobrze, bardzo się cieszę, chociaż w końcówce zostawiłem sobie <laughs> 4 sekundy, to trochę za mało. Bardzo dobrze się bronił, no to pokazuje klasę mistrza FIDE. Zróbmy analizę tej partii. Powiem wam, widzowie, że 90 prawie procent przeciwko mistrzowi FIDE w długiej partii to jest więcej niż mógłbym sobie wymarzyć. Chociaż realizacja nie była dokładna. Tam mogłem mieć problemy. No i ten ruch się okazuje nie być dokładny, ale wiedziałem, tak czułem, że przeciwnik tego nie może po prostu bić. I fajnie, że znalazłem tu skoczek F2. Jedyny ruch w ogóle według silnika. Pewnie byłby genialny, gdyby nie to, że jest jedyny. Dobra, rywal zbił, wziąłem tak. Jedyna obrona, szach. No perfekcyjnie tutaj zagrałem, bardzo się cieszę. A, i tutaj trzeba było zagrać pionkiem, żeby zablokować te próby przeciwnika, które później stosował, ale okej, wszedłem tędy, zbiłem. No i zagrałem nieźle, chociaż trochę się najadłem strachu.
Pionek A2 wygrywał natychmiast. Patrzcie, po pionek A2 nie było możliwości zablokowania dorobienia hetmana. A tak to jeszcze ta partia się skomplikowała i być może bym to przegrał na czas. Bo z realizacją miałem okropny problem. Bardzo wolno tutaj. Znaczy w klasycznej partii to nie byłoby żadnego problemu, bo prawidłowo grałem tymi pionkami. Robiłem cały czas skuteczny, prosty progres. Zobaczcie, nie można było zbić wieży, bo dorobiłbym hetmana i rywal to też zauważył. Ale zszedłem niebezpiecznie z czasem. W ogóle nie widziałem, że zdobywam następnego pionka, to już by mi też ustawiało grę. A tak to się bardzo skomplikowało i się cieszę, że tego nie przegrałem. Szczerze się cieszę, że tego nie przegrałem, bo mogło być... No bo było już blisko. Było blisko, żeby to na czas przegrać. Na szczęście rywal tutaj pozwolił mi dorobić hetmana, zamatować się. Nie kombinowałem, starałem się wygrać to jak najszybciej i jestem bardzo zadowolony. Więc dzięki widzowie. Zachęcam do subskrybowania, komentowania i wspierania mnie w miarę możliwości na Patronite i wirtualną kawą. Linki w opisie. No i widzimy się jutro. Będziemy grać kolejną partyjkę. Mam nadzieję, że równie ciekawą i miejmy nadzieję, że znowu wygraną, więc dzięki i do zobaczenia.